Witam was serdecznie wszystkich, serdecznie takim powiedzieć filmu informującym. Jeżeli ktoś weszedł na ten filmik ze względu na ten tytuł czy miniaturkę, to proszę was o napisanie oczywiście w komentarzu swoją opinię. Ja oczywiście będę wszystkie opinie czytał, czy coś. I powiem tak, szczerze mówiąc, jeszcze od 3,5 lata, które tam oczywiście prowadzę ten kanał, nie zostałem ani jednego ostrzeżenia, strajka, czy tego innego. Były jakieś tam malutkie ostrzeżenia, ale nie aż takie, co będzie zaraz będzie pokazane. Ale powiem tak, szczerze mówiąc, YouTube 2019 się zmienił. Jak się zmienił? No niestety na gorsze. Za to, co po prostu YouTube robi z moimi filmami, nie mówiąc o tym, że tak, obcinają zasięgi, dobra, można jeszcze przeżyć. Nie, bezpośrednio mi ucinają też monetyzację, jak tam nigdzie nie przeklinam, nie ma żadnych reklam czy coś, no to spoko. I tak na razie nic nie zarobię na YouTubie, zazwyczaj chyba zarobiłem tam maksymalnie 5 zł. Jakby ktoś się pytał, ile zarobię na YouTubie. Trzecia sprawa, to co po prostu też YouTube proponuje, to też trochę, no to też jakaś, nie wiem, bajka. Po prostu, nie wiem po prostu, jak wam to wytłumaczyć. Po prostu powiem wam tak, dostałem oczywiście strajka, jak to się mówi w skrócie, ostrzeżenia. Więc powiem tak, za co? To macie na ekranie. To macie oczywiście ostrzeżenie, dostałem od YouTube'a za Vesterisa, którego oczywiście nagrywam kiedyś, to było w czerwcu, 5 czerwca, wtedy dałem pierwszy odcinek oczywiście z Vesterisa. Były jeszcze tam pozostałe live'y, ale live'y i parę tam odcinków zostały oczywiście na prywatnym. Część trochę jest na niepubliczne, ale ogólnie większość to na prywatnym. Dlaczego? Pewna firma Gameforge, jeżeli ktoś będzie znał czy nie znał, to jest po prostu platforma, która tam może sobie oczywiście pobrać Metina 2.pl na przykład. I dlaczego dostałem, by powiedzieć, takie ostrzeżenie? Tak, mimo to, że dałem odcinek 5 czerwca, powtarzam, i to dopiero od 3 dni temu dostałem powiadomienie na Google, bo tam na Google mam konto założone. Patrzę, dobra, no to jak zawsze, tam jakieś malutkie ostrzeżenia, że nie dostaję tam monetyzacji, czy po prostu jakiś tam muzyka jest niesprawna i musiałem zmienić, ale co tam wiadomo zobaczyłem, to po prostu hit. Nie mogę wam pokazać niestety wiadomości, bo są tam w większości dane osobowe i no nie chcę po prostu zamazywać wszystko, bo to trochę po prostu no potrwa. Możecie oczywiście u innych youtuberów zobaczyć, jak to wygląda. Możecie też zobaczyć Co możecie przeczytać, za to możecie dostać takiego ostrzeżenia, czyli strajka, ale za to, co po prostu YouTube mi zrobił, to jest po prostu szczyt chamstwa i po prostu zabawy. Dostałem ostrzeżenie po 4 miesiącach w sumie, bo ten film był 5 czerwca, więc... A pod koniec czerwca dostałem, to chyba 3-4 miesiące mniej więcej. Dostałem ostrzeżenie, nie dostałem żadnego powiadomienia o usunięcie, o zmienienie jakiegoś tytułu, nic, kompletnie nic. Dostałem po prostu strajka. Co to oznacza? Mam oczywiście, jakby powiedzieć, pierwsze ostrzeżenie z 4, bo możecie dostać 3 ostrzeżenia. Przy trzecim ostrzeżeniu dostajecie, niestety kanał będzie po prostu zniknięty z YouTube'a. Więc powiem tak. Po otrzymaniu tego strajka musiałem odpowiedzieć na 6 pytań, nie mogę wam powiedzieć jakich. I gdybym powiedział tak, gdybym zrobił dwa błędy, chociaż dwa błędy, to nie bym mógł streamować przez 3 miesiące. Na szczęście odpowiedziałem na 5-6 pytań, jeden błąd zrobiłem, więc na szczęście mogę prowadzić streama. Bo gdybym nie prowadził streama, to ja szczerze mówiąc mój kanał mógł możliwe już być martwy, bo ogólnie mój kanał jest bardziej pod streamowanie. O, są też oczywiście pojedyncze odcinki czy coś. Ale ogólnie bym nie mógł streamować przez 3 miesiące. I teraz tak. Mam oczywiście strajka, dopiero będzie wygaśnięty 29 grudnia, czy może tam może się zmieni, nie wiem. I co mogę po prostu zrobić? No nie, bo nie mogę nic. Mogę zrobić tak. Są dwa opcje. Albo poczekać 3 miesiące, co piszę na co mam teraz zrobić, więc piszę, aby usunąć to ostrzeżenie, ukończ kurs o prawach autorskich lub zaczekaj 3 miesiące, żeby wygasło. Albo napisać oczywiście rozszerzenie wzajemnie, że ktoś myśli, że to jest pomyłka. Oczywiście dałem ten wniosek, ale czy to potwierdzam? Nie wiem. Mogę wam oczywiście napisać wam na Discordzie, jeżeli ktoś jest ciekawy. Zapraszam serdecznie oczywiście na Discorda. Będzie oczywiście tam powiadomienie, czy dostałem wycofanie, czy nie. Ale szczerze mówiąc, co GameForge dla mnie zrobił, to po prostu hit. Nie wiem dlaczego, ale inni youtuberzy też nagrywali o tym i oni dostali wcześniej bana, bo ja niestety jestem małym youtuberem i wiecie, to jest różnica wyświetlenia. Jeżeli mam duże wyświetlenia, to bardziej YouTube na to patrzy. Bo szczerze mówiąc, sam byłem zaskoczony, ten film, jak opublikowałem to i minął tam, nie wiem, jakieś 3 dni temu, było 100, nie, 80 wyświetleń, więc powiedziałem, dobra, nie będę prowadził tej serii, bo jeżeli ludzie nie chcą to oglądać, to spoko. Ale że teraz sobie zobaczyłem, było ponad 1500 wyświetleń, powiem wam szczerze mówiąc, no nie, zdziwiłem się faktycznie, nie założyłem, że po prostu wpadło tyle osób.
Więc po prostu YouTube GameForge myślał, że ja reklamuję Vesterisa. Więc dał mi po prostu ostrzeżenie, którego jestem bardzo, szczerze mówiąc, zdenerwowany i szczerze mówiąc lekko zaskoczony, że dostałem po kilku miesiącach żadnych powiadomień, żadnych ostrzeżeń, żebym to usunął. Dostałem strajka. Więc możecie powiedzieć, powiem tak. To jest po prostu dla mnie zabawne, że Gameforge tak robi. Nie wiem, dlaczego Gameforge robi tak, że prywatne serwery nie chce, żeby było na kanale, tylko oczywiście publiczny PL. Grałem kiedyś na PL-u, jakieś chyba 6-7 lat temu. Jak tam było, było bardzo fajnie, grałem tak przynajmniej przez rok. Wtedy poszłem tam stąd, ze względu na aktualizację. Jak teraz są jakieś itemy plus 15 czy coś, no to po prostu tragedia. No bo oglądam parę youtuberów z Metina. Więc szczerze mówiąc, no jestem lekko zaskoczony, co dla mnie zrobiło. Ogólnie gram teraz na Metina, na Vesterisie Akademii, więc jeżeli ktoś chce, to muszę oczywiście wpaść, pogadać, nie wiem, możemy oczywiście robić wspólne gierki, bo mam właśnie oczywiście gildię, jakby ktoś był chętny, to zapraszam. Więc po prostu powiem tak. No nie wiem, co mam po prostu zostawić bez komentarza, trochę będę się powtarzał niestety, ale miałem to nagrać, szczerze mówiąc, już dzień po ostrzeżeniu, ale szczerze mówiąc, no po prostu nie mogę tego nagrać ze względu na takie coś. No jestem po prostu żenowany, że takie coś. I teraz tak. Co mogę wam powiedzieć? Ze względu na to, że mam ostrzeżenie, będzie troszeczkę mniej odcinków, mniej live'ów, czyli będzie trochę mniejsza aktywność. Spokojnie, będą oczywiście live'y, odcinki, ale nie będzie trochę jak kiedyś. Troszeczkę zmniejszę ten próg nagrywania i streamowania. Nie chcę dostać po prostu drugiego ostrzeżenia. Nie będą tak mniej więcej codzienne live'y, odcinki. Kiedyś tak robiłem live'y codziennie, a teraz już nie mogę robić, więc po prostu będą filmy albo live'y co 2 dni praktycznie, może czasami się zdarzy codziennie, ale to mówię wam, nie chcę dostać drugiego ostrzeżenia, bo jak dostanę drugie ostrzeżenie, to oznacza to, że zostanę zawieszony na streamy, na 3 miesiące oczywiście, a ja tego nie chcę robić. I możecie po prostu powiedzieć, co mogę z tym zrobić. No po prostu muszę zaczekać, bo innego pomysłu nie mam. Napisałem oczywiście ostrzeżenie, ale to nic pewnie nie da. Bo znając YouTube, to YouTube jest. No witam, oczywiście witamy w 2019. W skrócie 2K19. No. Więc powiem wam tak. Możecie oczywiście dać wam, możecie sobie jeszcze raz napisać opinię, komentarz byle jaki. W razie czego nie musicie mi tam współczuć. Ja tam spokojnie przeżyję jakoś te ostrzeżenie, więc No po prostu mi chodzi tylko, żebyście napisali opinię, co z tego myślicie i tyle. Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście spodobał, wiecie, co macie zrobić, więc dzięki, na razie, cześć. Zapraszam serdecznie na Discorda, aby ktoś chciał poznać odpowiedź tej wersji. Ech.